Kevin Kostner był jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli lat dziewięćdziesiątych. Jednak jego droga do sukcesu pełna była zarówno triumfów, jak i bolesnych upadków. Urodził się osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Lynwood w Kalifornii, w rodzinie niezwiązanej z przemysłem filmowym. Jego ojciec, William, pracował jako elektryk, a następnie jako menedżer w firmie energetycznej. Natomiast matka, Sharon, była pracowniczką opieki społecznej. Kostner dorastał w Compton, dzielnicy, która dzisiaj kojarzona jest z kulturą rapu i trudnym życiem ulicznym, ale w latach sześćdziesiątych była przede wszystkim robotniczą społecznością opartą na prostych zasadach. Ciężka praca, uczciwość i umiar. Już jako dziecko Kevin wykazywał z jednej strony nieśmiałość, a z drugiej ambicje. Uprawiał baseball i futbol amerykański, uczył się gry na pianinie i śpiewał w chórze. Choć nie był prymusem, wyróżniała go ogromna wyobraźnia i upór. Pasja do kina pojawiła się u niego bardzo wcześnie, gdy obejrzał monumentalny western Jak zdobyto Dziki Zachód z udziałem Henry'ego Fondy, Gregory'ego Pecka i Johna Wayne'a. Film ten rozbudził w nim marzenie o byciu częścią magicznego świata kina, choć początkowo traktował to bardziej jako fantazję niż realny plan. Kostner studiował marketing i biznes na California State University w Fullerton. Nie była to szkoła artystyczna, ale właśnie tam poznał Cindy Sylvie, która później została jego pierwszą żoną i matką trojga dzieci. To ona nieustannie go wspierała i zachęcała do próbowania sił w aktorstwie, wierząc w niego bardziej niż on sam. Przełomowym momentem w jego życiu było spotkanie z aktorem Richardem Burtonem podczas lotu samolotem, który doradził mu, aby traktował aktorstwo poważnie, nie jako hobby. Te słowa utkwiły mu głęboko w pamięci i stały się motorem napędowym jego dalszej kariery. Po ukończeniu studiów Kevin zaczął uczęszczać na castingi, szybko przekonując się, że droga do Hollywood nie jest usłana różami. Jego wygląd nie pasował do typowego wizerunku gwiazdy. Był raczej zwykłym facetem niż idealnym amantem. Wielu reżyserów uważało go za zbyt poważnego i mało wyrazistego. Jednak Kostner nie poddawał się i podejmował różne dorywcze prace, od kierowcy ciężarówki po przewodnika po domach gwiazd, by utrzymać się w Los Angeles i czekać na swoją szansę.
Kostner nie miał żadnych koneksji w Hollywood ani protekcji, ale wiedział, że musi walczyć o swoje miejsce. Ta determinacja i upór towarzyszyły mu przez całą karierę. W latach osiemdziesiątych zaczynał od małych ról, często odrzucany na castingach z powodu braku charyzmy i gwiazdorskiego wyglądu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zagrał w niskobudżetowym filmie Rozpalona plaża U S A. Jednak sam aktor wstydził się tego projektu i próbował się od niego odciąć. Kolejnym bolesnym doświadczeniem było wycięcie jego wątku z filmu Wielki Chód z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, gdzie miał odegrać ważną rolę, ale ostatecznie pojawił się jedynie jako trup w trumnie. Ten cios potraktował jako lekcję, co zaowocowało późniejszą rolą w Silverado z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, gdzie wykazał się energią i humorem. W połowie lat osiemdziesiątych Kostner zaczął zdobywać coraz poważniejsze role, między innymi w Bez wyjścia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, gdzie wcielił się w młodego oficera marynarki, zaangażowanego w polityczny thriller. Jednak to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy przyniósł mu prawdziwy przełom dzięki roli Eliota Nessa w Nietykalnych Briana De Palmy, gdzie zagrał u boku takich gwiazd jak Sean Connery i Robert De Niro. Film okazał się ogromnym sukcesem, a Kostner zyskał uznanie jako aktor nowej generacji. Jego kolejnym wielkim sukcesem był film Byki z Durham tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, opowiadający o baseballu, miłości i życiowych wyborach, gdzie jego rola była niezwykle naturalna dzięki jego zamiłowaniu do tego sportu od dzieciństwa. Kulminacją jego sukcesów pod koniec lat osiemdziesiątych był film Pole Marzeń tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, uważany za jeden z najbardziej wzruszających filmów sportowych w historii kina. Kostner nie tylko zagrał w nim główną rolę, ale wręcz uniósł film na swoich barkach, zdobywając tym samym status ikony nowej Ameryki. Jego wizerunek był inny niż typowych gwiazd kina akcji tamtych czasów. Był zwyczajnym facetem, któremu publiczność mogła zaufać i którego mogła polubić. Jego sukcesy doprowadziły do powstania filmu Tańczący z wilkami tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, który stał się punktem zwrotnym w jego karierze i całym przemyśle filmowym.
Tańczący z wilkami to film, który nie tylko ugruntował pozycję Kostnera jako aktora, ale również pokazał jego talent reżyserski i producenta. Opowieść o amerykańskim oficerze zaprzyjaźniającym się z Indianami, nakręcona z szacunkiem dla ich kultury i języka, była projektem, któremu nikt w Hollywood nie dawał szans ze względu na stereotypy o martwym gatunku westernu. Kostner postawił wszystko na jedną kartę, samodzielnie reżyserując, produkując i grając główną rolę. Mimo trudności podczas kręcenia na preriach Dakoty Południowej i przekraczającego budżetu, film odniósł ogromny sukces kasowy i artystyczny. Po premierze Tańczącego z wilkami w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku film zdobył aż siedem Oscarów, w tym dla najlepszego filmu i reżysera, a Kostner pokonał wówczas wielu bardziej doświadczonych konkurentów. Film zmienił sposób postrzegania westernu i Indian w kinie, pokazując ich jako pełnoprawnych bohaterów z bogatą kulturą i historią. Sukces ten dał Kostnerowi ogromną władzę w Hollywood. Jednak wraz z nią przyszła także presja i pokusy, które miały wpływ na dalszy rozwój jego kariery. Jego złoty okres w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych był czasem wielkich projektów i nieustannej obecności w centrum zainteresowania branży. Po sukcesie Tańczącego z wilkami Kostner zagrał w kilku znaczących produkcjach, między innymi w Robin Hood, Książę złodziei, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, gdzie wcielił się w tytułowego bohatera walczącego ze złem w średniowiecznej Anglii. Mimo krytyki dotyczącej jego amerykańskiego akcentu i słabszej charyzmy w porównaniu z Alanem Rickmanem, film zarobił ponad trzysta dziewięćdziesiąt milionów dolarów, a piosenka Bryana Adamsa Everything I Do stała się jednym z największych hitów dekady. Rok później przyszedł jeszcze większy sukces komercyjny dzięki Bodyguardowi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, gdzie Kostner grał ochroniarza zakochanego w granej przez Whitney Houston gwieździe pop. Bodyguard był połączeniem thrillera, melodramatu i widowiska muzycznego. Pomimo sceptycyzmu krytyków, widzowie pokochali film, który zarobił ponad czterysta milionów dolarów na całym świecie. Soundtrack sprzedał się w nakładzie ponad czterdziestu milionów egzemplarzy, stając się najlepiej sprzedającym się albumem filmowym w historii. A piosenka Whitney Houston I Will Always Love You stała się hymnem całej dekady. Kostner znalazł się w samym centrum tego globalnego fenomenu, umacniając swoją pozycję jednego z najważniejszych aktorów tamtych lat.
W tym samym czasie Kostner podjął się ambitnych ról dramatycznych, takich jak prokurator Jim Garrison w J F K Olivera Stone'a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, gdzie badał spisek związany z zamachem na prezydenta Kennedy'ego. Film wzbudził kontrowersje, ale odniósł sukces zarówno kasowy, jak i krytyczny, zdobywając osiem nominacji do Oscara. Kostner pokazał, że potrafi unieść ciężar ambitnego kina politycznego, nie ograniczając się tylko do ról romantycznych czy akcyjnych. W tym okresie zagrał także w Doskonałym świecie w reżyserii Clint'a Eastwooda oraz w Wojnie, które spotkały się z uznaniem widzów i krytyków. Na początku lat dziewięćdziesiątych Kevin Kostner był wszędzie, w prasie, telewizji, na listach przebojów i w kinach. Stał się ideałem męskiej gwiazdy. Twardy, ale romantyczny. Poważny, ale gotowy na ryzyko. Kobiety go uwielbiały, a mężczyźni chcieli być tacy jak on. Jednak sława miała swoją cenę. Hollywood zaczęło traktować go jako gwarancję sukcesu kasowego, co przekładało się na ogromną presję. Każdy kolejny film musiał być hitem, a każdy projekt wydarzeniem, co powoli zaczęło odbijać się na jego karierze. Bycie numerem jeden oznaczało również, że zawsze znajdą się ci, którzy czekają na jego upadek. W połowie lat dziewięćdziesiątych Kostner stanął przed największymi wyzwaniami swojej kariery, a projekty, które miały być triumfami, stały się źródłem problemów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku do kin trafił Wodny Świat, film science fiction rozgrywający się w przyszłości po zalaniu Ziemi wodą. Kostner zagrał samotnego żeglarza walczącego o przetrwanie. Produkcja miała ogromny budżet, który z pierwotnych stu milionów dolarów wzrósł do stu siedemdziesięciu pięciu milionów, czyniąc film najdroższym w historii kina tamtych czasów. Na planie dochodziło do konfliktów, a prasa donosiła o napięciach między Kostnerem a reżyserem Kevinem Reynoldsem. Po premierze Wodny Świat krytycy nie zostawili filmu na sucho. Wyśmiewali fabułę i ogromne koszty produkcji. Publiczność była ciekawa, ale film nie odniósł spodziewanego sukcesu. Chociaż zarobił dwieście sześćdziesiąt cztery miliony dolarów na całym świecie, koszty produkcji i promocji sprawiły, że studio zanotowało straty. Film szybko zyskał opinię spektakularnej klapy, a Kostner stał się symbolem rozrzutności i przeszarżowania.
Mimo to nie poddał się i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku nakręcił Wysłannika Przyszłości, oparty na powieści Davida Brina, gdzie również wystąpił i wyreżyserował film. Wysłannik Przyszłości opowiadał o postapokaliptycznej Ameryce, w której samotny włóczęga podaje się za listonosza, by przywrócić ludziom nadzieję. Niestety, film został przez krytyków zmiażdżony jako patetyczny, nudny i pełen niezamierzonego komizmu. Przy budżecie osiemdziesięciu milionów dolarów zarobił zaledwie dwadzieścia milionów w U S A. Kostner stracił reputację i stał się obiektem drwin, zdobywając Złotą Malinę dla najgorszego aktora, a film otrzymał nagrodę dla najgorszej produkcji roku. Prasa nazywała go listonoszem Hollywood, dostarczającym widzom porażki zamiast sukcesów. Mimo tych porażek, Wodny Świat z czasem zyskał status kultowego filmu science fiction, a sprzedaż V H S i emisje telewizyjne pozwoliły mu wyjść na plus. Jednak w połowie lat dziewięćdziesiątych nikt nie myślał o rehabilitacji Kostnera, który przeżywał kryzys kariery. Pozycja króla kas kinowych została zachwiana, a nawet list w butelce nie zdołał uratować jego reputacji. Mimo to Kostner nie zniknął z branży, nie poddał się i zaczął powoli odbudowywać swoją karierę, szukając nowych wyzwań i ról, które pozwoliłyby mu przypomnieć światu, dlaczego go pokochano. Po roku dwa tysiące Kevin zaczął wybierać mniejsze, kameralne projekty, unikając wielkich produkcji, które niegdyś gwarantowały mu sukces. Wcielił się w różnorodne role, pokazując swoją wszechstronność i dojrzałość aktorską. Jednym z ważniejszych filmów był trzynaście dni dwa tysiące, gdzie zagrał doradcę prezydenta Kennedy'ego podczas kryzysu kubańskiego. Film nie odniósł wielkiego sukcesu komercyjnego, ale spotkał się z uznaniem krytyków, którzy docenili Kostnera za powściągliwą i przekonującą grę dramatyczną. W tym okresie nakręcił także western Bez prawa dwa tysiące trzeci, w którym wystąpił także jako reżyser. Film opowiadał historię dwóch kowbojów walczących z bezwzględnym właścicielem ziemskim. Produkcja zyskała dobre recenzje i była solidnym powrotem do formy. Przy umiarkowanym budżecie zarobiła ponad sześćdziesiąt milionów dolarów, co było sporym sukcesem.
W dwa tysiące piątym roku Kostner spróbował swoich sił w komedii romantycznej Z ust do ust, gdzie partnerował Jennifer Aniston, pokazując dystans do samego siebie i chęć eksperymentowania z różnymi gatunkami. Choć film nie był hitem, pokazał, że Kostner wciąż jest aktywny i gotów na nowe wyzwania. Jego wierne fanki były zachwycone nowym obliczem aktora. Kolejnym ważnym projektem był Patrol, opowieść o doświadczonym ratowniku, który podejmuje się trenowania młodego, zbuntowanego adepta. Przełomem okazał się rok dwa tysiące siódmy i thriller psychologiczny mister Brooks, gdzie Kostner zagrał tytułową postać, szanowanego biznesmena, który jest seryjnym mordercą. Ta rola była zupełnym przeciwieństwem jego dotychczasowego wizerunku. W mister Brooks Kostner pokazał mroczną i skomplikowaną postać, balansującą na granicy szaleństwa i normalności. Krytycy docenili jego nową twarz i odwagę do podejmowania ryzykownych ról. Film nie stał się hitem kasowym, ale zdobył oddane grono fanów, a Kostner odzyskał szacunek jako aktor, który nie boi się wyzwań. Równocześnie w latach dwa tysiące zaangażował się w muzykę, zakładając zespół Kevin Kostner and Modern West, gdzie był wokalistą i gitarzystą. Zespół wydał kilka albumów country i rockowych, a Kevin koncertował zarówno w U S A, jak i Europie. Choć muzyczna działalność nie dorównała jego karierze aktorskiej, była dla Kostnera spełnieniem marzeń i sposobem na wyrażenie siebie. W tym okresie udało mu się odbudować reputację, przechodząc od wyśmiewanego aktora do szanowanego profesjonalisty, który potrafi odnaleźć się w różnych gatunkach i podejmować trudne role. Choć nie zdobywał kolejnych Oscarów ani nie osiągał dawnych wyników finansowych, decyzje podjęte w latach dwa tysiące przygotowały grunt pod jego kolejny wielki powrót. Kostner udowodnił, że potrafi wyciągnąć wnioski z porażek i cierpliwie czekać na swoją kolejną szansę, która przyszła szybciej, niż można było się spodziewać. W przeciwieństwie do wielu aktorów po pięćdziesiątym czy sześćdziesiątym roku życia, którzy tracą impet, on przeżył drugi złoty okres w karierze. Już na początku kolejnej dekady pojawiły się ważne role w miniserialach i filmach. W dwa tysiące dwunastym roku zagrał w miniserialu Hatfields and McCoys, opowiadającym o słynnej wojnie dwóch amerykańskich rodów.
Kostner wcielił się w Williama Hatfielda, prezentując aktorstwo na najwyższym poziomie. Miniserial zdobył uznanie krytyków i przyniósł Kostnerowi nagrody Emmy oraz Złoty Glob. To był jasny sygnał, że aktor wrócił do pierwszej ligi i nie zamierzał z niej schodzić. W kolejnych latach pojawił się między innymi w Człowieku ze Stali dwa tysiące trzynaście, gdzie jego krótka, ale znacząca rola przekazała młodemu Supermanowi wartości, które definiowały jego dalszą drogę. Kostner udowodnił, że nawet w superbohaterskim widowisku potrafi dodać emocji i głębi, a publiczność z entuzjazmem przyjęła jego występ. Rok dwa tysiące czternasty przyniósł Kostnerowi udział w kilku produkcjach, takich jak thriller siedemdziesiąt dwie godziny czy Ostatni Gwizdek, film o futbolu amerykańskim, w którym pokazał spokojniejszą, bardziej dramatyczną twarz. Choć nie wszystkie te projekty odniosły wielki sukces finansowy, jedno było pewne. Kostner znów był obecny w świadomości widzów i potrafił odnaleźć się w różnych rolach i gatunkach. Prawdziwy przełom nastąpił jednak w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy przyjął rolę w serialu Yellowstone. Yellowstone opowiada historię rodziny właścicieli największego rancza w U S A, którzy walczą o utrzymanie ziemi, tradycji i władzy. Kostner zagrał twardego, bezwzględnego patriarchę, gotowego zrobić wszystko, by obronić swoje dziedzictwo i rodzinę. Serial okazał się gigantycznym hitem, przyciągając miliony widzów w Stanach Zjednoczonych, a następnie na całym świecie zyskał status kultowego. Kostner znów znalazł się w centrum uwagi popkultury, a jego rola była tak silna, że wielu krytyków zaczęło porównywać jego postać do ikonicznych bohaterów klasyki kina. Dzięki Yellowstone Kostner zdobył nową generację fanów, którzy wcześniej mogli znać go jedynie z dawnych filmów takich jak Bodyguard czy Nietykalni. Udowodnił, że potrafi trafić do współczesnej widowni i zyskać świeże grono wiernych odbiorców. W międzyczasie wystąpił także w filmie Prawie krwi dwa tysiące dwudziesty czwarty, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zadecydował się na kolejny wielki projekt Horyzont, rozdział pierwszy. Produkcja została dobrze przyjęta przez krytyków, lecz okazała się ogromną porażką finansową, zarabiając zaledwie trzydzieści osiem milionów dolarów przy budżecie sto milionów. Ta finansowa klęska spowodowała, że planowany Horyzont, rozdział drugi, który miał pojawić się bezpośrednio po pierwszej części, nie został wypuszczony do kin.
Był to bolesny cios dla Kostnera, który poświęcił wiele czasu i środków, by zrealizować ten projekt. Mimo wzlotów i upadków, Kevin Kostner nigdy się nie poddał. Jego dziedzictwo to niezwykła różnorodność ról i projektów, które łączą w sobie obrazy bohaterów bliskich zwykłym ludziom. Policjantów, sportowców, farmerów, rewolwerowców, ludzi walczących o rodzinę, zasady i sprawiedliwość. Jego role symbolizowały amerykański mit, wiarę w uczciwość, ciężką pracę i lojalność. Ale Kostner miał też odwagę sięgać po role trudne, nieoczywiste, a czasem nawet prowokacyjne. Dzięki temu nie da się go łatwo zaszufladkować. Nie można też zapomnieć o jego wkładzie jako reżysera. Tańczący z wilkami to dzieło, które odmieniło oblicze westernu, gatunku uważanego za martwy. Kostner przywrócił mu życie, zdobywając siedem Oscarów i zapisując się na stałe w historii kina. Dla Clint'a Eastwooda takim przełomem był Bez przebaczenia, a dla Kostnera właśnie ten film pozostaje największym artystycznym triumfem. Kevin Kostner to postać legendarna, której życie zawodowe pokazuje, że można się potknąć i upaść, ale także powrócić silniejszym. Dzięki serialowi Yellowstone stał się bohaterem nowego pokolenia widzów, którzy mogą go nie znać z dawnych hitów, lecz widzą w nim uosobienie współczesnego westernu, surowego, twardego i pełnego zasad. Jego pasja nie kończy się na aktorstwie. Zespół Kevin Kostner and Modern West dowodzi, że potrafi wyrażać się także przez muzykę. Choć nie zdobył statusu rockowej gwiazdy, muzyka jest dla niego źródłem autentyczności i spełnienia. Dziedzictwo Kevina Kostnera to coś więcej niż filmy czy muzyka. To symbol walki o marzenia, gotowości do ryzyka oraz powrotów po porażkach. Jego historia inspiruje, bo pokazuje, że nawet jeśli wszystko wydaje się stracone, można się podnieść i zacząć od nowa. Kostner zrobił to nieraz i prawdopodobnie jeszcze nieraz zaskoczy świat swoją siłą i talentem. Na koniec pozostaje pytanie do czytelników. Który film z Kevinem Kostnerem podobał się najbardziej? I kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach Alei Gwiazd? Może aktorki, gwiazdy muzyki lub sportu? Zapraszam do komentarzy i dyskusji.